Panko robi dobre szoty. Proszę pana, ja mam dla pana taką ofertę pracy. Ogólnie mamy tutaj taką małą kawiarnię z kotami, nie wiem, czy pan kojarzy.
Z czym?
Że ludzie przychodzą się napić kawy i tu są koty ogólnie w tej kawiarni.
A, tak, już coś słyszałem, tak, aha.
I ogólnie oferta pracy jest taka, żeby pan sprzątał kuwety kocie pałeczkami od sushi. Z tobą.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie pracy. Chciałem dać panu pracę.
Słucham.
Praca jest, proszę pana, taka. Po prostu sprzątanie pomieszczeń, mycie podłóg i tak dalej. Czy panu taka praca pasuje?
To zależy gdzie.
A skąd pan jest? Bo to w Otwocku jest taka praca.
No, no to słucham.
A pan z Otwocka jest?
Tak.
Po prostu pracowałby pan w takim biurze. W takim biurze by pan pracował po prostu. Dostałby pan taki strój różowy króliczka i w tym stroju... Halo, dzień dobry.
Halo.
Halo! Ha!
Halo, słucham.
Dzwonię z ofertą pracy. Halo!
Momencik, przyciszę telewizor. Słyszy pan?
Słyszę, halo.
Moment, moment. Tak, słucham.
Dzwonię z ofertą pracy.
Aha.
Czy pan poszukuje pracy nadal?
Tak, tylko kwestia tego, gdzie by ona była i czy tam pan dokładnie czytał ogłoszenie, bo mi zależy
W szkole jako służący. Oferta pracy jest w szkole jako po prostu... Będzie pan wydawał po prostu posiłki, bo pan w gastronomii szuka, tak?
Aha.
Wie pan, gdzie jest szkoła w Jastarni?
A, no pewnie, że tak. Koło niej mieszkam.
No to właśnie tam by pan pracował.
Tylko że to jest od poniedziałku do piątku pewnie, nie?
Tak.
A, no właśnie, no to taka
Ale to się tylko na godzinę dziennie przychodzi obiady wydawać i później posprzątać kuchnię. Naczynia powylizywać i tak dalej.
Tak, tak.
I wtedy jest płatne 15 zł na godzinę.
Tylko że...
Czyli 15 zł dziennie może pan zarobić. Czyli 30 dni w miesiącu, to jest 30 razy 15, to 300 zł miesięcznie pan by zarobił.
Tak, tylko ja tam nadmieniłem w swoim ogłoszeniu, że póki co każdy poniedziałek mam tylko wolny i co drugi tydzień, ewentualnie jakiś drugi dzień. Ja pracuję w Kosakowie, także dojeżdżam, wie pan, 2 godziny w jedną, dwie w drugą, dlatego zamieściłem, że interesuje mnie póki co praca dodatkowa w poniedziałki, ewentualnie, żeby gdzieś się zaczepić. To
A co to jest te Kosakowo? To jest za granicą gdzieś?
Gdzie?
Za granicą to jest? Te Kosakowo?
Nie, to jest pod Gdynią.
Aha, i co pan tam robi? Jaka praca? To ja bym panu lepszą.
W restauracji sushi pracuję.
Aha, to pewnie pan tam dobrze zarabia. Bo ja bym panu pracę zaoferował na pełny etat w szkole. Tylko trzeba, proszę pana, mieć.
Tutaj mam 350 zł dniówki, więc pewnie takich pieniążków.
Aha. Tutaj by pan miał 50 zł dniówki u nas.
No właśnie, no to wie pan, to jest praca.
I 9 godzin dziennie by pan musiał pracować, bo jeszcze inne obowiązki. Jak się kreda skończy, to pan musi kredę donosić i tak dalej, jak się skończy.
No to nie.
Dzwonkiem na przerwę dzwonić, a ogólnie to pan se siedzi i kawę pije, nic nie robi. Ale 15 zł dziennie jest.
No to tak, to nie dam rady, wie pan. Bo tutaj około 7, 8 wyciągnę, więc nie zamienię tego na powiedzmy tam 1000 zł miesięcznie, załóżmy, nie no.
Aha. Aha. A to po co panu dodatkowa praca, jak pan tyle zarabia? Pan tyle pieniędzy aż potrzebuje do życia?
Tak, muszę dużo pieniążków odłożyć, dokładnie. Pan nie ma potrzeb?
No co, jakie potrzeby?
Pan nie zarabia 3000 miesięcznie, to panu wystarczy, jest pan tym usatysfakcjonowany, nie ma pan więcej ambicji.
Ja zarabiam 2600 zł miesięcznie, bo jestem dyrektorem tej szkoły.
I to wystarczy.
Tak.
No widzi pan, no ja mam 43 lata i mam troszkę większe ambicje, uważam, że jestem tak, że póki jestem zdrowy.
Bo ja mieszkam w... Ale ja nie mam żadnych wydatków, bo ja mieszkam w klasie szkolnej i jedzenie mam po prostu to, co zostanie od tych dzieci z obiadów, a rodzice za to płacą, czyli jedzenie, mieszkanie mam za darmo. A paliwo wie pan skąd biorę? Robię zbiórki na komitet rodzicielski i po prostu zbieram pieniądze na ubezpieczenia i tak dalej, a na paliwo biorę.
Aha.
I jeszcze mało tego, bo mam tyle pieniędzy, że jeszcze panu chciałem zaoferować pracę i panu te 3 złote na godzinę z mojej pensji oddawać.
No trzeba sobie radzić, tak, no.
Bo potrzebujemy gościa, który będzie obiady wydawał.
A, widzi pan, zamiast pan sobie jeszcze dołożyć, gdzieś tam odłożyć, to pan jeszcze mi chce dodawać do głosu.
Czyli chce pan pracować, czy pan nie chce?
Nie, no proszę pana, tak jak mówię, no ja tam przeciętnie mam 5-6 dni w tygodniu, więc razy 4 powiedzmy po 5 dni to jest minimum 20 dni razy 350 zł. Wie pan, no mi tam nie zależy na jakichś kokosach. Ja pisałem, nadmieniłem w tym ogłoszeniu, że ewentualnie poniedziałki i co drugi tydzień, jakiś być może drugi dzień się załatwi, wie pan, żeby dorobić. No ja tam nic tam nie pisałem takiego, że praca na stały etat, na pełny etat, na stałe.
Dobra, to ja szukam innego kolesia, na razie.
No nie mogę zostawić.
Spierdalaj.
No słucham.
Cicho pana słychać, dzwonię z ofertą pracy.
Tak, jaka to oferta?
Jaka oferta?
Tak.
Praca we fabryce czekolady.
Ale jako kto?
Będzie pan po prostu brał czekoladę i do foremek nalewał czekoladę.
Do foremek nalewać czekoladę. Czyli taka prosta raczej praca, tak?
Tak, będzie taka maszyna, z której czekolada leci i pan będzie miał rękawiczki i po prostu foremki będzie pan podkładał pod to i będzie pan czekoladę nalewał do tych foremek.
Okej, ale to tutaj w Wedlu, tak? Na Wedlu?
Nie nawet firma jaka?
Tak.
To jest, proszę pana, nowa firma czekolady. Czekolada się nazywa, no nazwa czekolada po prostu. Czekolada.
A, okej, myślałem, że to na Wedlu. Dobra, tak czy owak, od kiedy to u Państwa jest dostępna ta oferta?
Od jutra można pracować.
Znaczy, wie pan co, na pewno przez ten tydzień to bym się wstrzymał, bo jestem już w trakcie jakiejś tam rozmowy, więc na razie nie chciałbym się decydować.
Aha. A pan mi powie, pan ma takie zaświadczenie, że pan nie ma cukrzycy, w razie jak pan by podjadł czekoladę i by się panu coś stało, żebyśmy my nie odpowiadali za to.
Nie, to nie mam takiego zaświadczenia.
To pan będzie musiał pojechać sobie krew pobrać, glukozę, że pan nie ma cukrzycy, żeby w razie czego, żeby nie było, że pan sobie czekoladę podje i pan tam gdzieś na taśmie po prostu, nie wiem, padnie gdzieś tam pan i pana taśma pana wciągnie i na czekoladę pana przerobi, tak?
A. No tak. A gdzie to jest w ogóle? Gdzie się mieści Państwa firma?
No tu gdzie pan mieszka? We Warszawie.
Ale no w której dzielnicy?
Na Mokotowie.
Na Mokotowie.
I za dojazdy wszystko dajemy zwrot, za bilet miesięczny i tak dalej.
Okej.
I płatność to jest 12 zł na godzinę.
Super. <laughs> Dobra, dziękuję.
No bo to jest lekka praca. I <laughs> Kurde, zapomniałem o tym gównie powiedzieć, że jak... Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię z ofertą pracy. Szuka pan pracy jeszcze?
Zależy, co pan ma.
Wymienianie żarówek na wysokościach.
Proszę pana.
Tak?
Ma pan pensjonat do sprzedania, który nie chciał panu iść. Wchodzę, patrzę, co jest gra. Zmieniam jego działalność na bardziej rentowną i o takiej pracy to możemy pogadać.
A ja mam za przeproszeniem pytanie, czy pan jest za przeproszeniem nachlany alkoholem? Że pan takie głupoty opowiada?
Tak?
Tak?
Sam jesteś głupcem.
Nie, ja nie mówię, że pan jest głupcem, tylko że jesteś nachlany. Chamie jeden. No. I się rozłączył, widzicie.